Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kosmo i znowu to zrobiłem. Wiem, e, typu spodobało wam się te sto dzieci, więc jakby uznałem, że możemy spróbować po raz kolejny, słuchajcie, napisaliście pod poprzednim filmem dużo komentarzy, że powinienem zatrudnić, słuchajcie, opiekunki i tak dalej, żeby sprawdzić, jak oni sobie poradzą z tymi dziećmi. I w sumie dzisiaj postanowiłem właśnie zrobić sto dzieci versus opiekunki, a że mamy kilka tak naprawdę postaci, które mogą się opiekować dziećmi, oprócz oczywiście mamy tych dzieci, no bo mamy z tego co wiem trzy tak naprawdę postacie, albo nawet cztery, które mogą się dziećmi opiekować. Więc numer jeden to jest, słuchajcie, po prostu zwykła niania, którą możemy poprzez usługi zamówić. Numer dwa to jest lokaj, którego również możemy zamówić. I numer trzy to jest kościlda, którą możemy wywołać. Ona jest, słuchajcie, w e, akcesoriach ze zjawiskami paranormalnymi. Także są trzy osoby, które mogą się opiekować dziećmi i zobaczymy, jak oni sobie poradzą ze stówką dzieci. No i jeszcze w sumie, z tego co wiem, to Mroczny Kosiarz dobrze się zajmuje dziećmi, ale nie będziemy go, słuchajcie, tutaj, że tak powiem, zwoływać, bo nie chcemy mieć żadnych śmierci. Dobrze, więc jesteśmy z moją simką, sprawdźmy, czy sto dzieci w brzuchu jest obecne. Wejdźmy sobie tutaj, jak widzicie, mamy pięćdziesiąt dwóch chłopców i czterdzieści osiem dziewczynek. Czyli są, e, słuchajcie, w brzuchu oni obecni. Oczywiście standardowo, nie wiem, czy widzicie, w jakiej dzielnicy się znajdujemy. I tym razem naprzeciwko mamy Dąbowa Pancakesa i jak wszyscy wiemy, jest on najidealniejszym simem w tej grze i po prostu wielką jedną cudownością. Jest on najbardziej płodny, no w ogóle po prostu typ jest, że tak powiem, jurny chłopak, co nie? Wiecie, o co chodzi, także zapłodnienie tutaj z jego pomocą się, jak widzicie, że tak powiem, powiodło. <laughs> I musimy sobie teraz załatwić, słuchajcie, na samym początku właśnie te opiekunki chyba, bo wydaje mi się, że jak już te dzieci się u nas pojawią, to będzie problem. Więc na samym początku musimy najbardziej popracować nad wywołaniem kościldy, bo z tego co wiem, ją można wywołać tylko i wyłącznie przez ten cały stół taki do zjawisk paranormalnych. Także weźmy my sobie tego, poszukajmy, gdzie to było. Gdzieś tutaj i on jest tutaj, więc ja teraz będę sobie pracował, może gdzieś tu z tyłu to dam, nad tym, żeby moja simka wywoływała sobie kościldę, jak będzie miała już umiejętności i tak dalej, to sobie zawołamy lokaja, zawołamy sobie opiekunkę, no i zobaczymy, jak ona sobie z tymi dziećmi poradzi. Ja jestem ciekawy, a ty sobie teraz kicaj i nie wiem, co ty będziesz tutaj ćwiczyć. Nawiązuj kontakt ze zmarłymi, no trudno, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem ciekawy, czy tym razem uda nam się uratować więcej dzieci, czy raczej nie. Zobaczymy już za jakąś tam chwilę. No dobrze, możemy sobie wezwać kościaną pomocnicę Kościldę, także niech tutaj dziewczyna przyjdzie, zobaczymy, czy się pojawi. Mam nadzieję, o proszę bardzo, ona już, słuchajcie, nie powiem, że nie, szczytowałem jej troszeczkę te umiejętności, żeby po prostu zrobić to szybciej. Także będzie już z nami Kościlda, będziemy mieć jedną pomocnicę z trzech. Jakby wiecie, cztery głowy to nie jedna, prawda? Także dzień dobry pani, witam serdecznie, jest i ona, proszę bardzo, znalazła się tutaj. Jestem ciekawy, bo ona jest oznaczona jako pokojówka, więc ciekawy jestem, czy będę mógł drugą pokojówkę zatrudnić właśnie tą przez jakby usługi. Ale chociaż w sumie pokojówka nie jest nam potrzebna, tylko właśnie niania. Dobra, to jeszcze wiecie co, weźmy sobie tutaj do usług, wejdźmy i, i, i zajmówmy sobie tego lokaja, bo on też będzie nam dosyć potrzebny. Gdzie on jest? Gosposia to nie, Służba, proszę bardzo, Bob, nie, nie przyjdziemy do ciebie, mamy większe tutaj zmartwienia. Także pan służba przyjdzie, zgłosi się do pracy w ciągu dnia. Po jej przybyciu prosimy wyznaczyć jej łóżko do spania. Okej, rozumiem, spoko loko, tylko niech on przyjdzie tutaj jakoś niedługo, mam nadzieję, że przyjdzie. No i jeszcze dodatkowo zostanie nam tylko do tego niania, no bo wydaje mi się, że już nikt więcej się raczej dziećmi nie opiekuje, albo mogłem się jakoś pomylić. O, jest pani służba, dobra, weźmy tutaj, przydzielmy łóżko służbie, powiedzmy, że będzie na razie tutaj spać. Będzie też z nami niania, jest Bob, nie niania, <laughs> Bob, nie wiem co, co tutaj, po co tutaj wszedłeś, ale my w tym czasie potrzebujemy niani. O Boże, komitet powitalny, czy wy zrobiliście to szybciej niż komitet powitalny? Nie mam siły. <laughs> Okej, jest i niania, dobra, słuchajcie, to teraz ja ustawiam, że nasza simka będzie w fazie, uwaga, uwaga, porodu. Ech, i będzie to znowu, słuchajcie, trwać u mnie jakieś dziesięć minut, zanim te dzieci się urodzą. Także ja ją e, wyślę do szpitala, oczywiście pójdziemy z nią, weźmiemy Boba, <laughs> niech się chłopak nie przerazi, że stówka dzieci nadchodzi i zobaczymy, jak to będzie. Jestem ciekawy, czy, czy coś tutaj się uda, czy nie. Jesteśmy, dzień dobry. Bob oczywiście panikuje, ale to nie ma żadnego znaczenia. Dzień dobry, witam serdecznie, zgłośmy się w recepcji. Bob spierdzielił. O, co za typ. No nie dziwię się, w sensie dziwię się, jakby ma stówę dzieci przed sobą i spierdzielił totalnie. Nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, ale totalnie sobie wyszedł stąd. Ach, i z Bobem, a niby taki idealny miał być. No cóż, widzicie, faceci jak zawsze. <laughs> Żartuję oczywiście. No dobrze, to czekamy. Okej, nasz simka teraz idzie rodzić, więc mniej więcej będzie to dla mojego komputera trwało jakieś dziesięć minut. Dosłownie, rodzenie tych stu dzieci, więc ja sobie idę, nie wiem, zrobić herbatę, kawę, obiad, śniadanie, kolację i wrócę za ten czas. Także zostawiam was, proszę bardzo. No dobrze, stały się narodziny, teraz czas wylosować sto imion, także troszeczkę to minie, bo no tych dzieci jednak, wiecie, sto razy losować imiona to po prostu jest sporo czasu. Także ja sobie tu poklikam, Boże, jakie te imiona są, bo mam tego moda, wiecie, na inne imiona i nazwiska, w sensie angielskie. Więc chociaż nie mamy, nie wiem, Kasi Ziemniak czy coś. Przepraszam wszystkie Kasi Ziemniaki, które są na tym świecie, mam nadzieję, że was nie uraziłem. Trzy tysiące lat później i ja nadal to robię. Jej. Słyszycie ten dźwięk? Posłuchajcie, to podgłoszę. Słyszycie ten dźwięk, który, który jakby wy-, wydaje, nie wiem kto, podczas mojego przeklikiwania, taki króciutki? O co chodzi? Nie mam pojęcia. No dobrze, ale nadal ym, kontynuujemy losowanie. O, udało się. I teraz kolejne dziesięć minut, przy których będę czekał na to, aż Simsy ogarną, że mamy stówkę dzieci, więc ja sobie idę teraz poglądać jakieś TikToki czy coś. O Boże! O Boże, jest sto dzieci. Jezus. Nie, już zaczynam płakać. I can't. Nawet nie wiedziałem, poprzednim razem się tak nie stało, że one się tak pojawiły tutaj. <laughs> Jak to się dzieje? Okej, więc lecimy chyba do domu. Jestem ciekawy, jak tam się to... I dlaczego nie ma kołysek dla nich? To mnie martwi bardzo. Będą lewitować, czy co? O Boże święty, ja muszę je teraz wszystkie przedstawić, naprawdę. A gdzie są moje opiekunki? Halo?
O nie, będę musiał jeszcze raz zamówić. No dobra, <laughs> to tym razem czas na przestawianie dzieci na działce tutaj. Niestety, jak widzicie, nie ma dla nich w jakimś sposobie tutaj, ni- niestety, tych łóżeczek. Nie wiem, jak to się stało. Będą lewitujące dzieci w tym przypadku. Jak widać, dzieci są ustawione i teraz będę, słuchajcie, starał się wezwać Kościldę, e, panią opiekunkę i panią służbę, bo niestety nie pojawili się tutaj na czas, także dajcie mi szybko, daj mi usługi, odwołania, jak to, czy one przyjdą tutaj? Czekajcie, bo wiecie co, one pewnie są jakby pomylone, w sensie myślą, że są tutaj, więc muszę je szybko odwołać. Także raz, dwa, to zro-, co ty, brudność zrobiłaś? Nie, jakoś tak dziwnie, dziwnie cień na nią pada po prostu. Ja zaraz wszystko wam pomogę. O, jest tu niania, stój, nie odwołuj, stój, stój. Dzień dobry, pomóż, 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 szybko. Hej, dasz radę? Dzień dobry, cześć. Jesteś jakaś smutna, no nie dziwię się, jak gdybym zobaczył tyle dzieci, też bym był smutny. Także wezwijmy jeszcze Kościldę i wezwijmy służbę zaraz, to, to jak służba do nas przyjdzie, to mam nadzieję już będzie git. Będziesz tak przed drzwiami. O, kolejna niania. O, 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 dzień dobry. Jest dobra, jest git, jest służba, też wszystko dobrze, zaraz Kościlda się pokaże. Dzień dobry, jestem nianią, miło mi, cieszę się, nie wiem jakim cudem się stworzyły tutaj dwie nianie. O je, o. Boże, widzicie co się dzieje tym dzieciom, jak mi zacięło Simsy nagle. Halo. Te nianie mają jakieś magiczne moce, czy co? Nie wiem, totalnie nie wiem, o co może chodzić, ale Simsy po prostu po-, powiedziały, będziemy się zacinać i mieć siedem F P S-ów. No, tylko one się drą, te dzieci, ja wam to wyciszę. Jest i ona, Kościlda, więc dobrze, zajmujmy się dziećmi, póki możemy. Nakarm piersią. Nie wiem, dlaczego mam takie dziwne, dziwne spadki, e, słuchajcie, wszystkiego w, tutaj w Simsach. Jest to totalnie niespotykane dla mnie. Wcześniej, o, wszystkie poszły spać nagle. Gitara, może się teraz odetnie coś tutaj? Chociaż nie. Ale dajemy radę. Zobaczymy, ile dzieci nam odbiorą, ile dzieci dotrwa do tego pewnego momentu. Takich ścinek w Simsach jeszcze, słuchajcie, jeszcze nigdy nie miałem. Jak nagrałem ten poprzedni odcinek, tak nie było, ale jak widzicie, pracują, pracują nasze panie tutaj, także co cztery głowy to, to nie jedna. Kościlda jakby powiedziała nara, ja się nie będę nimi zajmować, no ale panie opiekunki tutaj dają radę. Jest jeszcze Bob nawet przed i dwie panie lokaj. Wow, tego się nie spodziewałem, że będzie ich tutaj tak dużo. Nie wiem, dlaczego tak się stało, no ale może nam pomogą. O, i Kościlda się wzięła do pomocy, także git będzie. Bardzo dobrze, słuchajcie, jestem zadowolony z tego powodu. Tutaj być może nasze dzieci teraz przetrwają, ale oni jakby tylko ta pani jest sumienna jakoś bardziej, a reszta to ma tak za... Tak, Boże święty, znów ryk. Uuu, to jest ciężki orzech do zgryzienia, powiem wam zupełnie szczerze. <laughs> Naprawdę bardzo ciężki. No ale pani jakoś tutaj pracuje. Tamte mają wyrąbane, tak totalnie powiem. Tutaj służba, jak widzicie, Kościelda se driniacza wzięła, tutaj se pani stoi, ta pani w ogóle sobie gada z tą, ta w ogóle też sobie stoi. Nie wiem, dlaczego mamy ich podwójnie, nie mam zupełnie pojęcia, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Dobrze, no ale matka chociaż się zajmie dziećmi, no tak, tak musimy to zostawić, no słuchajcie, innej opcji nie ma. Matka musi się dziećmi zająć. Także dzień dobry. Wszystkie dzieci, które tutaj płaczą, nie wiem, które jest już nakarmione, które nie, więc będę karmił teraz to.
A nie wiem, może to nakarmimy. Boże, jak się długo karmi w ogóle dzieci, nie wiem, czy zauważyliście. Nakarm butelką, nakarm butelka. Okej, ma pełną kolejkę działań, więc ja je tutaj przyspieszę troszeczkę. O, i kolejna pani się zaczęła zajmować dziećmi. Tamta jest cały czas strong. O, i kolejne przyszły pomóc nam, czyli słuchajcie, widzę, że tutaj będzie zdecydowanie lepiej niż w naszym pierwszym filmie. Ewidentnie musi być lepiej, no bo tutaj mamy kilka tych, że tak powiem, pań do pomocy. O, kolejne dzieci są nieobecne, ale karmimy, karmimy nadal. Słuchajcie, ta pani tutaj bardziej się skupia na przebieraniu, tamta na karmieniu, także ej, jakby się udało, nie wiem, te dzieci utrzymać, większość, jakby wydaje mi się, że to jest możliwe. Jestem w szoku, ta jakaś wkurzona, no nie dziwię się, że jest wkurzona, ale to ma chyba sens, słuchajcie, czyli osiągnęliśmy coś, co wydało się nieosiągalne. No ale zobaczymy, ja nie będę tutaj za mocno ingerował, oczywiście będę gratulacje nowego członka rodziny, typie to też twój członek rodziny, a raczej stu ich nawet. Także jestem ciekawy, kości danie, no biorą się, biorą się, naprawdę. O, nie wiem, czy to jest dobry moment, wiesz? Naprawdę nie wiem, czy to jest dobry moment. <laughs> O, nagle się cudownie w F P S-y poprawiły. Już działa normalnie, nie wiem dlaczego tak się stało, ale jak widzicie, Sims się ogarnęły, także na pewno będzie teraz wam się również przyjemnie oglądać to. Dobra, e, myślę, że naprawimy ostatnie te dzieciaczki i pójdziemy trochę mamą tutaj, że tak powiem, zjeść może coś tak, tak dalej ogarnąć, no bo ona jest na pewno bardzo zmęczona po porodzie. Oj, F P S-y znowu się popsuły, o i znowu się naprawiły, także myślę, że tak będzie w dużej części właśnie się tak działo. No ale nic, dzieci nadal płaczą, opiekunki nadal robią swoje. O, i teraz zasnęły wszystkie dzieci i moje F P S znowu wróciły. No, no okej, jakby nie, nie mam co się dziwić, jak mam tutaj po prostu milion osób na parceli nagle, to tak będzie działało raczej. Boże, ten ryk. Wiecie, ile mi się po tamtym filmiku ten ryk śnił? Po, po, jakby... O Jezus, to było straszne. I znowu będę miał po prostu to w głowie. Ten płacz dziecięcy. Ugh. Idźmy, idźmy stąd trochę, oddalmy się, naprawdę. Ej, ale tutaj Kościda jest chyba najgorszą pokojówką z wszystkich. Te są jakby cały czas skupione. Ta służba w ogóle ma mnie gdzieś, totalnie, zupełnie. Także no, niani jednak są tutaj najlepszymi opiekunkami. Kto by się spodziewał? A Kościlda sobie robi dla mnie driny. No cóż, możesz sobie coś walnąć w sumie. Ale opiekunki nadal płaczą, ale nadal próbują, słuchajcie, nadal coś się dzieje. Nawet są jakieś dzieci, które są zielone, co o dziwo się nie zdarza u, u mnie w grze zbytnio. W szczególności jak jest ich sto. Dobra, mama sobie odpocznie. Zobaczymy, jak będzie z przetrwaniem nocy u naszych dzieci. Czy nasze panie opiekunki dadzą radę? Trochę się zatrzymały w tym miejscu i tamte dzieci są troszeczkę olane, więc jestem ciekawy, co to będzie, ale no cały czas praca w re, słuchajcie, praca w re, zmienianie pieluszek, chociaż nie wiem, czy to zmienianie pieluszek jest, słuchajcie, potrzebne. Lepiej by było je karmić, te dzieci, zdecydowanie. No ale wszystkiego zrobić nie można. <gasps> O, o! O, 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 o.
O, o. Ile dzieci nam zostało? Ze stu. dwadzieścia osiem plus osiem. trzydzieści sześć. No to za pierwszym razem zostało nam osiemnaście albo siedemnaście. Jest lepiej. No z tymi dziećmi już powinny one sobie zupełnie szczerze powiem poradzić, także zobaczymy, zobaczymy. Poczekamy do jutra rana, może coś się ogarnie, a w tym czasie obudzimy mamę. Tak mało dzieci w porównaniu do tego, co było, a ten dźwięk nadal jest taki sam. Dramat. Te dwie panie już zrezygnowały tutaj, które są. No cóż, trochę im się nie dziwię. Ale ta jedna, Eli, cały czas, cały czas. Nie daje za wygraną, słuchajcie, cały czas. O nie, opiekunki sobie poszły. Zostawiły mnie, olały mnie totalnie. Nie musimy zamówić kolejne szybko. Chillerka, dzieci z tyłu płaczą. A tu chillerka, proszę bardzo. O nie, znowu jakieś dzieci zostały zabrane na jeli. Ale to już tak jest, widzicie, po jednym, po dwóch. Także myślę, że te trzydzieści pięć, trzydzieści sześć dzieci to jest tak optymalnie, jeżeli chodzi o opiekunki. Także no, nie wiem, nie wiem ile obstawiliście, że z iloma dziećmi opiekunki sobie dadzą radę. Ja obstawiam, że tak właśnie będzie trzydzieści, także w sumie nie dużo więcej niż to, jak moja simka sama sobie dała radę, także na tyle, ile ich było, to było całkiem średnio. Jestem ciekawy, co sądzicie o tym. Chcieliście, żebym spróbował, także spróbowałem. Właśnie, słuchajcie, zrobić coś takiego. <laughs> Napiszcie, co myślicie o tym wszystkim w komentarzach. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, oczywiście komentarz. Do zobaczenia następnego i cześć!